Siema widzowie, witam po przerwie. Jesteśmy znów na OutRPG, kolejny raz. W ostatnim odcinku pokazałem wam, pokazałem wam w sumie rybaka i stuningowaliśmy sobie furę i coś tam sobie pogadałem. Pozdrawiam Marlejek. Jak z góry widzimy, mamy nowy H U D. Nie wiem, mam ping jakiś, ale to temu pewnie, że forum odpaliłem. I dziś w sumie wam pracę pokażę. Dzisiaj wszystkie prace wam pokażę. Coś tutaj się ustawia pod shiftem. A, jest w ogóle system wypadania przez szybę. O, widzicie? Do tego jest w sumie opcja zapięcia pasów. Zostały dodane fotoradary i znaki, typu tutaj stop jest. Jakieś plamy widzę dla saftów, dziury, znaki, zakaz zatrzymywania się. Przydałby się tu tutaj guzik, zaznacz wszystko. Jak teraz mamy na przykład tutaj na mechu jakaś muza gra, to wpisujemy komendę ukośnik stream mode, stream mod, a włączyłem teraz. I teraz wyłączyłem. To trzeba dwa razy wpisać i wyłącza nam radio w miejscach publicznych. Tylko trzeba to w konsoli wpisać, bo pod T i ukośnik nie działa. Dodano również, co tu dodano? Warianty pojazdów. Można zmieniać błotniki, spoilery tam w niektórych pojazdach. Typ dachu, czyli no z takiego na przykład Uranusa możecie zrobić cabrio. Nie wiem akurat, czy z Uranusa można. Klatka bezpieczeństwa, no to w środku macie taką klatkę. I poszerzone body. O, i dostałem osiągnięcie za naprawę fury. Do niektórych prac będzie mi potrzebna, tak patrzę, że e, prawko na C, więc ja szybko sobie te prawko tutaj zrobię, nie wiem, dam wam przyspieszone tempo czy coś. No i zdałem, nie trzeba kierunków wrzucać. Tutaj co? Coś nowego. To, a, tutaj przecho jest. No ale nie, zaparkuję tam sobie bliżej tej roboty. Tu pewnie jakiś parking, a jak? O, znajdźkę mamy od razu. piętnaście sześćset na godzinę, oczywiście to wszystko zależy od kursu. Skakują blipy, czy kilogramy same lecą. O, są blipy. Tylko powoli trzeba jeździć i zbierać. No i dostałem od razu punkt pracy. No więc tak wygląda praca sweeperów. Tutaj mamy pracę kuriera. Dobra, tutaj nam respi się fura w tym o. Tym, w tym, tym. No w tym rozwalonym budynku. Podjeżdżamy burrito na tyły. Wybierz paczki do doręczenia. No wszystkie. Ładowanie paczek trwa. Tutaj po prawo nam pisze co i jak, ile. Już jesteśmy w robocie. O i mamy ten. Mamy paczki, do której godziny jaką mamy dostarczyć. No i co, tu mamy pakę. I co, podchodzimy, weź paczkę. I chodzimy sobie tak powoli, tam pewnie w ulepszeniach będzie można za punkty pracy ulepszyć to. I dostaliśmy czterysta siedemdziesiąt pięć kas i trzy punkty doświadczenia. Tu są tramwaje.
Tram Center. Chodzimy sobie blipo, rozpocznij. Doświadczenie sto wymagane. Ta, nagrywam. Bary dwa siedem, pozdro. Trzymamy W i się rozpędzamy tam do punktu. Oczywiście chyba za szybko nie możemy jechać, żeby się nie wykoleić. Jakoś tak. Jak dam auto warte pięćdziesiąt ka, to bedy na... nie potrzebuję. No i czekamy, dojeżdżamy, zatrzymujemy się w punkcie, czekamy, aż pedy wejdą. No i chłop chciałby bilet dla dorosłych, no to ten ulgowy i ten studencki ulgowy. Na odwrót coś powiedziałem, ale chyba każdy wie, o co chodzi. Tutaj mamy koś-, kosiarę. Yy, rozpoczynamy. Średnie zarobki dziesięć koła tam piszę. Zapalamy silnik. Oczywiście te wszystkie zarobki są w przybliżeniu. I po prawo mamy taką mapę, gdzie jeździmy po tych, po... No po trawie po prostu jeździmy i zaznaczamy tak jakby punkty jeżdżąc. I te, po tych zaznaczonych punktach już nie daje nam trawy, jak jeździmy. Maksymalnie możemy zebrać piętnaście. No i tak ta praca wygląda. Na misjonary. O, wjedziemy, już jesteśmy na sadzie. Siema. Z, o, zbieranie truskawek. Praca polega na zbieraniu truskawek. Bierzemy se koszyk, idziemy se do krzaka, zbieramy dobre truskawki do tego, do koszyka i klikamy shift, aby odejść od krzaka i idziemy do kolejnego krzaka i zbieramy kolejną dobrą truskawę. I tak w kółko, pierdółko i czterdzieści ka na godzinę jest. Taka to robota. Odśnieżarek wam nie pokażę, odśnieżarki są w Angel Pine i pracuje się tam w dwie osoby chyba. To nie da rady wam tego pokazać. Yy, co tam dalej? Z kontenery są na Fallen Tree. No i pogoda się zmienia. Tu mamy cygana. Tam możecie jakieś tanie fury kupić. Tu sobie wjedziemy, sobie skrócimy. Tu mamy tą robotę, mamy parking. Są zwykłe kontenery. Praca, muszę wejść do środka. Wchodzimy sobie w blip, e, klikamy. Przewoz kontenerów. Praca trzydzieści ka na godzinę. Prawo jazdy typu C trzeba. No i bierzemy kontener, odpalamy go. Znaczy lawetę bierzemy. Wjeżdżamy tyłem do załadunku i na przykład klikamy sobie, gdzie tam chcemy to zawieźć. Ja na szybko bonkanty kliknąłem. Tak wygląda animacja ładowania kontenera. No i wyznacza nam trasę dwanaście kilometrów. Macie normalnie G P S, jeszcze łatwo idzie to dostarczyć. Macie duże ułatwienie, nie trzeba znać jakoś super mapy. Praca maszynisty czterdzieści ka na godzinę, doświadczenie trzysta pięćdziesiąt trzeba mieć. No i mamy taki pociąg. I punkt docelowy mamy w L V na przykład. Trzymacie W i jedziecie do L V aż. O, bramki są. Zważka na ruchy na tych bramkach. Kamieniołom jest przy Hunter Quarry, przy tej dziurze wielkiej. Nie k***a kto. No, mamy ten, pracę kamieniołomu, trzydzieści siedem ka na godzinę. <laughs> s one z u by nigdy tak nie napisał. A trzeba na dół zejść jakoś, no to tak się schodzi na faście.
Podnieś dynamit. Tu, weź dynamit. Wziąłem i teraz co? To pewnie jakaś fura się coś respiło, tylko ja jej nie widziałem i wziąłem swoją. Tu mamy jakiś ten tunel. Umieść ładunek. Chyba taka najbardziej... O, tutaj klikamy, o, ładunki umieszczamy. Umieszczone. Palimy gumę stąd. Odsuń się od ściany. O, wybuchło. Taka najbardziej ciekawsza chyba ta robota. Podnieś kamień. Trzeba tak stanąć, żeby dało się podnosić. A nie, tylko jeden wystarczy. Rzuć kamień na taśmociąg. No i zbieramy cały kamień i tak w kółko robimy. Zbieramy kamień, zbieramy dynamit, rzucamy na taśmę, dynamit w ścianę. Dobra, teraz praca będzie y, transportu paliwa. Jest ona na kacu w L V, w prawym górnym rogu. Tutaj od wejścia wbijamy tutaj w prawo, tutaj, tutaj, tutaj. Kategoria C, osiemset pięćdziesiąt potrzebne punktów. Rozpoczynamy pracę. Silnik odpalamy i jedziemy. No, dojeżdżamy do celu. Tutaj są cele. Nie wiem, czy gdzieś indziej jeszcze są. Zaciągamy ręczny, gasimy silnik, bierzemy węża pod interakcją E. Podchodzimy tu, klikamy E, podepnij wąż. No i czekamy i się zapełnia ten cysterna. Dobra, ropa się załadowała, odpinamy węża, tu znów odkładamy, jedziemy z powrotem tam na bazę, na kaca. No, już jesteśmy na tej bazie, to wjeżdżamy tu pierw w lewo, podjeżdżamy tutaj na wskazane miejsce. Yy, pasy trzeba, ten, pasy. Trzeba zaciągnąć ręczny, zaciągnąć ręczny i zgasić silnik, wtedy wysiadamy, yy, węża wyciągamy i podłączamy tutaj i się rozładowywuje nam cysterna. Jak nam się rozładuje ropa, to zapełnia nam się benzyna. Jedziemy na wskazaną stację rozładować to. Czyli tutaj byśmy musieli. No jak rozładujemy, to dostaniemy wypłatę. Dobra, ostatnią pracę, jaką wam pokażę, będą badania głębinowe. Praca jest na The Sherman Dam. Zaraz wam pokażę co i jak. Elo, elo. A, wchodzimy sobie tu. Praca jest testowa. Wbijamy na molo, podchodzimy do batyskafu. Klikamy F, sobie wsiadamy. Zanurkuj w, badań, w badaniu głębin. Jeśli zbierzesz minimum dwadzieścia giga, możesz wrócić na bazę i zapisać się w komputerze. I jakieś punkciki trzeba zbierać. Tylko trzeba... Tylko ciężko jest się przyzwyczaić do latania tym. Latania, do pływania tym batyskafem. dwa giga dostaliśmy. A, crasha dostałem. Dobra, to by na tyle było. Praca jest tam testowa, więc może jeszcze się wiele zmienić. Dzięki za oglądanie. Nara.